Chcesz cieszyć się życiem, jesienią, robić rzeczy, a tu nagle przeziębienie, no i lipa, bo można naprawdę planować ambitnie, ale nic z tych planów, gdy braknie zdrowia. Ale ty kliknęłaś w ten film, więc czuję, że wiesz, że masz tutaj naprawdę bardzo duży wpływ i możesz dużo zmienić, naprawdę nie kłopocząc się za bardzo. I robiąc naprawdę małe i proste rzeczy, możesz realnie zwiększać swoją odporność i szansę na bezprzeziębieniowy sezon, co jeju, jak jest miłą rzeczą w życiu. Jeśli się jeszcze nie znamy, to cześć, jestem Irena, jestem magistrą dietetyki i ogromne brawa dla Ciebie, że w przeciwieństwie do wielu ludzi, którzy tylko mówią, że zdrowie jest dla nich ważne, ty rzeczywiście robisz coś, co pomoże Ci budować zdrowszą przyszłość, no i tutaj bezprzeziębieniowy sezon. Trzymajmy za to kciuki. Pierwszy mikronawyk, który może tu pomóc, to tarcie lub szatkowanie marchewki. Ale Irena, co to ma do odporności? Marchew to świetne źródło beta-karotenu, czyli prowitaminy A, która jest kluczowa w walce z infekcjami i w budowaniu zdrowia. Bierze ona udział w tworzeniu śluzu, na przykład w drogach oddechowych, w jelitach, który jest niezbędny do chronienia przed wtargnięciem patogenów do Twojego organizmu. A jak ją mega szybko dodać? Na przykład wrzucasz sobie takie duże kawałki marchewki do blendera, kilka razy pulsacyjnie blendujesz i masz taką potartą marchewkę. Możesz też oczywiście zwyczajnie ją potrzeć, która świetnie nadaje się po prostu do dorzucenia do jakiegoś sosu, potrawki, zupy, albo też na przykład do owsianki. Bardzo polecam Ci owsiankę z tartą marchewką, cynamonem, orzechami włoskimi. Pyszna, pyszna sprawa, a jakże zdrowa. Ja też bardzo lubię sobie tak domarchewkowywać moją dietę. Powiedzmy, że to jest słowo. Po prostu krojąc sobie marchewkę na cztery w słupki i takie słupki dodawać sobie do lunchboxów, do kanapek, do kolacji po prostu jako taki dodatkowy warzyw do zagryzania, bo jak możesz się spodziewać, im więcej warzyw na Twoim talerzu, tym większe Twoje szanse na bezprzeziębieniowy sezon. Kolejny mikronawyk jest tak prosty, a tak przyjemny, szczególnie gdy za oknem jest szarówa. Cozy, rozgrzewające przyprawy. Dla mnie to jest świetny zbieg okoliczności, że nie tylko miło jest zjeść sobie taką rozgrzewającą zupkę, pieczone aromatyczne warzywka czy herbatkę z cynamonem, ale też, że to super wpływa na Twoją odporność. Piękna sprawa. Ale konkretnie, dorzucenie jakich przypraw do Twoich dań pomoże Ci zwiększyć Twoją odporność? Po pierwsze, cynamon. Jesieniarstwo ma sens, moi drodzy. <laughs> Cynamon ma działanie przeciwzapalne, przeciwbakteryjne, przeciwdrobnoustrojowe ze względu na liczne antyoksydanty. Ale wiadomo, nie wcinamy go łyżeczką, tylko dodajemy, bo za dużo cynamonu też może działać na nas niekorzystnie. Ale tu trzeba byłoby się postarać. I pytanie, nad którym się mocno zastanawiałam, pisząc scenariusz do tego filmu, czy w takim razie jedzenie cynamonek jest prozdrowotne? No tak. Wiemy, że cynamon działa prozdrowotnie. Plus dodatkowo, jeśli zrobisz na przykład spotkanie ze znajomymi, na którym robicie sobie razem po prostu taki cozy, miły wieczór i wspólne robienie cynamonek, co bardzo polecam, to dodatkowo dobrze to też wpłynie na Twoje zdrowie społeczne, relacyjne, które również jest częścią takiego holistycznego zdrowia i to bardzo ważną. Także myślę, że jakieś argumenty tutaj są. Żeby nie było, cynamonki to nie są jakieś za bardzo odżywcze produkty i absolutnie nie polecam Ci bazować na nich Twojej diety, ale w zdrowszym życiu również jest miejsce na takie mniej odżywcze produkty. I tak, by the way, to właśnie jestem u znajomej i inna znajoma robi nam właśnie cynamonki. <laughs> Jakby ktoś chciał zorganizować takie spotkanie, podlinkuję pyszny przepis na cynamonki w opisie. Przyprawa numer dwa, kardamon, który wykazuje działanie przeciwzapalne i przeciwbakteryjne. Ostatnio mam fazę na kardamon, więc bardzo mnie to cieszy. Ultra polecam zrobić sobie Kardamonkowy pudding chia. Podlinkuję też przepis i dodatkowo chia również super wpłynie na Twoją odporność. Nasiona chia to bardzo fajne źródło kwasów tłuszczowych omega trzy, które przez swoje działanie przeciwzapalne również wspierają Twoją odporność. Dodatkowo chia może super działać na Twoje jelita, co również dla Twojej odporności będzie świetną rzeczą. Wrócimy zaraz do przypraw, ale tutaj kolejnym mikronawykiem jest dorzucanie sobie chia albo w formie puddingów, albo taka najbanalniejsza rzecz, jeśli chcesz jeść w ciągu dnia chia, ale niekoniecznie chce Ci się robić puddingi, możesz po prostu dorzucić sobie łyżkę chia do wody, zostawić ją na chwilę, ona sobie tam napęcznieje i potem po prostu raz dziennie wypić sobie taką szklaneczkę, w której pływa Ci trochę chia. Za bardzo nie wpłynie to na smak wody, po prostu będzie troszkę inna konsystencja, a dla Twojego zdrowia świetna rzecz. Fajnym źródłem roślinnych omega trzy jest też siemię lniane, które na ogół jest trochę tańsze, ale chia ma tutaj dużą przewagę, jeśli jest się zabieganym, bo nasiona chia, żeby wydobyć z nich te kwasy tłuszczowe omega trzy, trzeba je zmielić. A przez to, że kwasy tłuszczowe omega trzy są dość niestabilne, to najlepiej mielić ją na świeżo albo maks na dwa dni do przodu i trzymać potem taką zmieloną w lodówce. A nasiona chia mają na tyle miękką skórkę, że wystarczy je namoczyć i gdy one napęcznieją, to już nasz organizm spokojnie może wydostać sobie z nich omega trójki. Więc chia będzie też ekstra dodatkiem do owsianek, szczególnie tych nocnych, czy do koktajli, albo właśnie po prostu do puddingów chia. Wracając do przypraw, kolejną, na którą warto zwrócić uwagę, jest imbir. Ma działanie przeciwzapalne, antyoksydacyjne, ale też przeciwdrobnoustrojowe. Dodatkowy bonus dla wszystkich szczęśliwców, którzy tak jak ja mają chorą tarczycę, imbir może też fajnie działać wspomagająco właśnie na nią. Tak imbir jest świetny do zrobienia sobie jakiegoś naparu jesiennego, do dodania do curry, albo jeden z moich absolutnie ukochanych jesieniarskich przepisów, czyli chana masala, jest tak prosty do zrobienia, tak pyszny, tak rozgrzewający na jesień, no cudo, podlinkuję przepis w opisie. Świetna przyprawa i warzywo, które cudnie wpływa na nasz układ odpornościowy, to czosnek ze względu na zawartość związków siarki. A niektóre badania mówią nawet o możliwej stymulacji komórek układu odpornościowego. How cool is that? Pretty cool. Jeśli się trochę znamy, to wiesz, że ja czosnek kocham bardzo. Ciekawostka z czapy. Moja babcia, gdy przychodził sezon jesienno-zimowy, to robiła nam kanapki z własnego domowego chleba z masłem i na to taka gruba warstwa czosnku. Sama takie kanapki też jadła codziennie, więc jakby się ktoś zastanawiał, skąd moja tak duża miłość do czosnku, to wpojona przez babcię od małego. <laughs> Ostatnia niepozorna przyprawa, którą na pewno masz u siebie w domu, to czarny pieprz. Ma działanie przeciwzapalne, ale też zwiększające produkcję soków trawiennych, przez co zwiększa odporność i zmniejsza możliwość wtargnięcia patogenów drogą pokarmową. Z takich rozgrzewających, naładowanych tymi przyprawami potraw bardzo polecam ciecierzycę curry, banalny, ekspresowy przepis, taka pyszniutka na jesień. Czy na przykład kuminowe kaszotto warzywne, jednogarnkowe, prościuchne, rozgrzewające, mak sycące. Podlinkuję wszystko w opisie. W ogóle to jestem ogromnie ciekawa, czy Ty masz jakieś takie małe rzeczy, które pomagają Ci żyć zdrowiej, mieć lepszą odporność. Jestem prze, prze, przeciekawa, więc daj znać w komentarzu. Banalny mikronawyk. Zamień sobie choć czasem ryż na kaszę. Kasze takie jak na przykład jaglana, gryczana, jęczmienna mają o wiele więcej błonnika i też składników mineralnych, witamin z grupy B. Jak możliwe, że wiesz, Twoje jelita i stworki, które w nich mieszkają, czyli Twoja mikrobiota, są naprawdę kluczowe dla Twojej odporności. Dlatego wiele osób w tym sezonie przeziębieniowym łyka dużo probiotyków. Tylko jest na to o wiele tańszy sposób, tym bardziej, że tak naprawdę nie mamy takich bardzo jasnych przesłanek na to, żeby łykanie probiotyków zwiększało nam odporność. Są na to szanse i mam nadzieję, że w najbliższej przyszłości się to rozjaśni, ale co póki co wiemy, że super działa na mikrobiotę jelitową? Błonnik i warzywa. <laughs> Dla Twoich mikroorganizmów i dla Twoich jelit błonnik to jest po prostu takie cudne spa. Chyba że oczywiście masz chore jelita, wtedy czasem większa ilość błonnika może bardziej je podrażniać, ale to jest oczywiście już bardzo odrębna, indywidualna kwestia. I zamiana ryżu na kaszę, choć czasem to jeden ze sposobów na to, by tego błonnika w Twojej diecie było więcej. Ale oczywiście sam ryż w sobie jest zupełnie okej, neutralnym produktem spożywczym i możesz zamiast tego na przykład, nie wiem, spróbować wymienić sobie jasny makaron na ten pełnoziarnisty, jasne pieczywo na to pełnoziarniste, dorzucić do Twojej diety więcej strączków, więcej orzechów, albo, ja wiem, że nikt tutaj się tego nie spodziewa, możesz jeść więcej warzyw i owoców. <laughs> Szok na kanale dietetycznym, naprawdę. I ja wiem, że to jest wyświechtany banał, ale naprawdę, kurde, jak to działa. Jak to działa, jak to super działa na Twoją odporność, na jelita, no. Mm. Jeśli szukasz prostych, maciupeńkich zmian, które świetnie wpłyną na Twoje jelita, to na maksa polecam ten film. Te mikronawyki to jest naprawdę świetne uzupełnienie do tego, a nie chcę się tutaj za bardzo powtarzać, więc bardzo polecam otworzyć sobie na drugiej karcie na potem. Twoje jelita Ci bardzo za to podziękują. Kolejny nawyk jest ultra prosty, praktycznie za darmo, możesz się go tu nie spodziewać, ale jest to po prostu mycie rąk. Kurde, drogie suple na odporność, proszki, smrożki, a weź sobie, myj ręce, jak wracasz do domu. Odkaź ręce, gdy wychodzisz ze środków transportu. Przetrzyj sobie czasem jakimś środkiem odkażającym telefon. To naprawdę tak pomaga. No kurczę, regularne mycie rąk działa i naprawdę ogranicza transmisję patogenów. Fun fact, jest Światowy Dzień Higieny Rąk i to w moje imieniny, więc ja będę podwójnie świętować. Zapisujcie sobie datę, piątego maja, ważne święto. Kolejny mikronawyk, posypywanie dań pestkami dyni. Do zup, do sałatek, do owsianek. Pestki dyni to źródło cynku, który jest ultra, ultra ważny dla Twojego układu odpornościowego. Jego niski poziom powiązano ze zwiększonym ryzykiem infekcji wirusowych. Więc taki słoiczek pestek dyni gdzieś na widoku, żeby sobie tak raz dziennie gdzieś do jakiegoś dania wsypać troszkę tych pestek, naprawdę może tu super zadziałać. Plus dodatkowo pestki dyni to jest też ekstra źródło żelaza. Jeśli masz jego niedobory, niską ferrytynę, to to również może wpływać na obniżoną odporność. Jeśli masz z tym problem z żelazem i chcesz całego takiego kompedium wiedzy, jak sobie realnie prostymi rzeczami móc zwiększyć jego ilość, to bardzo polecam ten film. Rozwiewa dużo mitów i masz naprawdę proste i konkretne rozwiązania, które pomogą Ci zwiększyć poziom żelaza czy ferrytyny. Odnośnie cynku, to nie wiem, czy wiesz, to co prawda nie jest mikronawyk, ale taki protip, który mało osób zna, a naprawdę jest, jest bardzo przydatny, to cynk do ssania. To taki suplement, który ma udowodnione, że może skracać Ci długość przeziębienia.
Tylko ważna rzecz, to nie jest suplement do przyjmowania sobie codziennie cały czas, bo jeśli masz za dużo cynku w diecie, to możesz na przykład mieć gorsze wchłanianie miedzi, ale taki, który możemy przyjmować krótkotrwale, dosłownie gdy zaczyna nas coś brać, by to potencjalne przeziębienie sobie skrócić. Oczywiście jak z każdym suplementem, indywidualnie dostosowując to swoim lekarzem, z farmaceutą. Także następnym razem, gdy coś Cię bierze, możesz zapytać swojego lekarza, czy włączenie tutaj suplementacji cynkiem może coś u Ciebie pomóc. Z suplementów, które wpływają na Twoją odporność, bardzo ważna jest też witamina D. Mikronawyk z tym związany podpatrzyłam od mojej przyjaciółki, która dosłownie trzymała sobie takie suplementy właśnie witaminy D na stole, przy którym jadła. Witamina D rozpuszcza się w tłuszczach, więc z dietetycznego punktu widzenia warto przyjmować ją do posiłku, w którym jakiś tłuszcz jest, a w większości posiłków go mamy. Wiadomo, że o suplementacji czasem jest ciężko pamiętać, dlatego jeśli masz coś dosłownie przed nosem, w miejscu, gdzie i tak często przesiadujesz, coś robisz, to o wiele łatwiej będzie Ci o tym pamiętać, że o, jesz obiad, patrzysz, widzisz, o, tam są tabletki, które fajnie, żebym zabrała. Z takich ogólnopolskich zaleceń warto witaminę D przyjmować w tych miesiącach nieletnich, czyli jesień, zima, wiosna, a w lato, jeśli nie spędzasz dużej ilości czasu na słońcu. Tutaj oczywiście jak zawsze indywidualnie skonsultuj to ze swoim lekarzem i z nim dopasuj sobie dawki. W ogóle jaki mam cute kubek na kawę. <laughs> Kolejny mikronawyk to herbata truskawkowa albo wszelakie rozgrzewające herbatki. Jest to po prostu umilona forma zadbania o odpowiednie nawodnienie, gdy za oknem jest szaro, buro, jest chłodno, już nie zawsze chce się pić tyle wody. I dużo się mówi o nawodnieniu, gdy jest lato, gdy jest upał, jak wtedy o to dbać, a ono również jest ultra ważne w tym sezonie przeziębieniowym, bo odpowiednie nawodnienie jest bardzo ważne dla Twojej odporności. Gwarantuje między innymi odpowiednią pracę błon śluzowych i skóry i to jest taka Twoja obrona przed wnikaniem drobnoustrojów. Moje pyszne sposoby na nawodnienie jesienią to wzięcie sobie mrożonych truskawek, dorzucenie do tego trochę cynamonu i to zalanie wrzątkiem, albo na przykład troszkę mrożonych malin, troszkę imbiru i do tego wrzątek. Możesz zrobić sobie też większy dzbanek takiej herbaty i dać go gdzieś na widoku, tak żeby znów, tak samo tak jak bardzo często polecam, żeby dawać sobie wszędzie szklanki z wodą na widoku w miejscach, w których przebywasz, bo wtedy widząc to o wiele łatwiej przypomnieć sobie, że oho, przydałby się coś wypić. O wiele łatwiej sięgnąć i nalać sobie taką herbatkę, niż żebyś za każdym razem musiała iść do kuchni i robić sobie ją od nowa. Kolejna ultra ważna rzecz to zamień grzańca na rozgrzewającą herbatę. Weź sobie do kubeczka herbatę, imbir, do tego jakieś pokrojone jabłuszko albo pomarańcza. Tylko ważna rzecz, jeśli robisz to z pomarańczy, to jest coś, co mnie bardzo irytuje we wszystkich grzańcach i tym podobnych, że bardzo często wrzucana tam jest pomarańcza, która nie jest umyta ani nie jest obrana. Robiąc takie napary z cytrusami, albo je obierz, albo wcześniej wyparz, bo tak to tak naprawdę masz trochę wywar tam z brudnej skórki owoca, który leciał do ciebie z bardzo daleka, więc tak średnio. <laughs> Ale czemu w ogóle o takich herbatkach? Jest to cudna alternatywa dla grzańców, bo alkohol to jest coś, co tak bardzo zmniejsza Twoją odporność, bo nie, kieliszek wódki sam czy z pieprzem, czy cokolwiek nie jest okej dla Twojej odporności, bo nie, picie wina również nie jest prozdrowotne. Alkohol to jest dosłownie toksyna, której picie zostało z jakimś dziwnym cudem znormalizowane, często reklamowane też w social mediach. I gdy ja na ogół jestem dość łagodnym człowiekiem, to tutaj jak to widzę, to naprawdę no gotuje się to we mnie. Picie alkoholu może dosłownie skracać Ci życie, sprawiać, że więcej chorujesz, obciążać system zdrowotny, rozwalać rodziny, ale hej, jak nie pijesz alkoholu, to no coś musi być z Tobą nie tak. Naprawdę jest mi brak słów co do tego, jest to Nie. W tym temacie bardzo też polecam cały film o alko. Dane naukowe na ten temat mogą bardzo otwierać oczy. Polecam serdecznie. I naprawdę w kontekście odporności, przeziębień nie ma sobie co tutaj robić pod górkę. I, i napoje rozgrzewające są ekstra, są super, są pyszniutkie. Wyjścia na takie napoje zna- ze znajomymi są też ekstra, ale zamiast alkoholowych opcji możesz wybrać na przykład rozgrzewającą herbatkę, czy też coraz bardziej popularne bezalko grzańce. I szybki przerywnik, jeśli ten film jest dla Ciebie pomocny i chcesz pomóc mi, to możesz dać łapkę w górę, napisać komentarz, zasubskrybować. Dla Ciebie to jest tylko chwilka, a dla mnie naprawdę realna pomoc. Kolejna malutka rzecz, która może bardzo Ci pomóc, to nastawianie budzika na czas do spania. Czuję, że jest to mikronawyk, który się tu pojawia często, ale jeju, jak sen jest ważny dla Twojego zdrowia, to naprawdę ciężko tego nie docenić. Dorosłym zaleca się tak minimum siedem godzin snu. Krótszy i rozregulowany sen wiąże się z większą podatnością na infekcje i z zaburzeniami odpowiedzi immunologicznej. Tylko nie oszukujmy się, często bardzo łatwo wieczorem się zasiedzieć, zaczytać, zaoglądać. Pozdrawiam tu wszystkich, którzy oglądają mnie późno. Że więc żeby sobie to ułatwić i żeby sobie wieczorem o tym przypomnieć, to warto mieć nastawiony taki cykliczny budzik na czas, w którym wiesz, że warto byłoby już zacząć zbierać się do spania, myć zęby, robić wieczorną pielęgnację. To taka przypominajka, że hej, jeśli chcesz się czuć jutro spoko, to warto teraz już się zbierać do spanka. Tutaj też nie sama długość snu jest ważna, ale też jego jakość i regularność w porach spania. Dla poprawy jakości snu może okazać się pomocne ograniczenie ekranów przed snem, stałe pory snu, kolacja dwie trzy godziny przed snem, czy wietrzenie pomieszczenia, w którym śpimy. Kolejny mikronawyk to dogroszkowanie makaronu, kaszy czy ryżu. Czyli do gotującego się makaronu, ryżu, kaszy wrzucenie mrożonego groszku i gotowanie go razem. Taki makaron, kaszę czy ryż można normalnie później wykorzystywać do tego, do czego chcieliśmy go wykorzystać, a dzięki temu w super łatwy sposób mamy więcej białka w naszej diecie, a białko jest ultra, ultra ważne, jeśli chodzi o Twoją odporność. Jest ono budulcem komórek odpornościowych i gdy mamy go za mało, to możemy mieć problemy z odpornością. Tak naprawdę na takiej typowej polskiej diecie większość osób nie ma problemu z tym, że ma za mało białka, ale tutaj można zwrócić uwagę na jakość tego białka, bo jeśli chcemy wpłynąć też pozytywnie na na przykład stan naszego serca, naczyń krwionośnych, zmniejszenie cholesterolu, zmniejszenie stanu zapalnego, poprawienie sobie glikemii, to można też częściowo białko zwierzęce zamienić na białko roślinne, dorzucając czasem do sosu, do zupy, na przykład ciecierzycę, groszek, tofu, fasolkę. Twoje zdrowie i też często Twój portfel Ci za to podziękują, plus często takie gotowanie też jest szybsze. Ja wiem, że dzisiaj mówimy sobie dużo o takich małych mikronawykach, małych rzeczach, ale tak naprawdę podstawą budowania Twojej odporności nie są suple, przyprawy, co może oczywiście też pomóc i to naprawdę mocno pomóc, ale taka dieta nisko przetworzona z masą warzyw, owoców, błonnika, różnorodna, bogata w produkty pełnoziarniste, zdrowe tłuszcze, zdrowe źródła białka. I te wszystkie mikronawyki, o których dzisiaj sobie gadamy, też Ci w tym realnie, bardzo realnie pomogą. Malutki, a jak superowy dla Twojej odporności nawyk To chodzenie podczas rozmów. Dzwoni do ciebie psia psi mieszkająca daleko, a weź sobie załóż słuchawki, załóż buty i wyjdź na spacer. Umawiasz się ze znajomą na ploteczki, a weź zamiast kawiarni zaproponuj przejście się po parku w twoim mieście. Bardzo opłacalną rzeczą, jeśli chcesz mieć bezprzeziębieniowy sezon, jest włączenie większej ilości ruchu. Takie spacery podczas rozmów to naprawdę super rzecz. Jeśli przydałby Ci się inne super prościutkie rzeczy, dzięki którym naprawdę możesz zacząć ruszać się zauważalnie więcej i to w bardzo prosty sposób, to ogromnie polecam film o mikronawykach, które pomogą Ci się więcej ruszać. Jestem ogromnie ciekawa, czy Ty masz jakieś swoje małe rzeczy, które pomagają Ci dbać o odporność. Koniecznie podziel się nimi w opisie. Na maksa polecam film o mikronawykach dla zdrowych jelit i dla większej ilości ruchu. Dziękuję Ci za dzisiaj. Ogromnie doceniam, że jesteś.